How could you be so heartless?
Siemanko, z tej strony oXonet, a dzisiaj jest ze mną.
Twitch Matron.
A dzisiaj pogramy sobie pary. I jak widzicie, mamy komplet czarnych skinów. Matron ma czarny skin, ja też mam czarny, czarnego skina, oczywiście Maję, bo już całą mam. No i sobie pogramy dzisiaj pary. Ten się jak zawsze śmieje. Rzut monetą i będzie Midas. Nie, teraz będzie Midas.
A, bek.
To znaczy, że będzie fartowna gra, ale tak nie do końca. Bo na początku miał być Midas, a była ręka, później był Midas. Dobra, ale to wszystko jest do przewidzenia.
Poczekaj, ja mam na chwilę ze dwóch jeszcze jedno, na chwilę.
Okej. Ten będzie miał ciągle Z W, ale to nieważne. Ważne, że ja nie mam. Bo to w końcu mój odcinek. Nagrywam teraz odcinek, bo w poprzedniej gierce był taki...
Bo mu się nie chciało. <laughs> Nie, żartuję.
Bo w poprzedniej gierce była taka dobra gierka, że teraz też mi się chce.
Bo w poprzedniej gierce była taka dobra gierka. No, naprawdę.
Sześć fragów, ale zginąłem w jakiś sposób. A, bo dwóch snajperów do mnie snajpiło.
Dobra, gdzie lecimy? Panie Oxonet, ty.
A ja typa klapsowałam. Um, gdzie ja miałam dobrą... Na karkołomne możemy. Na karkołomne.
Karkołomny.
Wcześniej była taka dobra gierka moja na karkołomnych. Dwa fragi ze Skara i jeden z pompy. I walentynkowe spadanie. W serduszka.
A gdzie, co, jak?
Ja mam spadanie serduszkowe.
Ja też.
Te serduszka są dla widzów. Dobra.
Ktoś tu w ogóle leci?
Leci, leci, leci.
A, leci, leci, leci.
Team. Ja mam nadzieję, że będę miał pierwszy broń na kinie.
Leci, lecą. Leci dwóch bocików.
Proszę, proszę, proszę. Nie, typ będzie pierwszy, to ja muszę iść na dole po skrzynkę. O P M. Poczekam na niego tu. Ty, schodzi do mnie.
Ogólnie leciał do mnie typ. O.
On ma zero, on ma zero H P.
Dobra, na razie tak
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
zacząłem, więc Matron, uratuj mnie. On ma zero H P. Miał pompę, więc nie miałem szansy, ale miałem lekko szansę.
Spoko, mam trzysta po...
Dawaj! A.
Tak też można.
No tak też można. Dobra, to kolejna gierka będzie dobra. <laughs> Tak też można.
Ja tam myślałem, że jest dwóch P M, tak poćwiartuję, a on mi wali bułę za dwieście złotych, czy to za ile.
No, za sto.
I jak takich graczy można mieć? No normalnie niemożliwe.
Może po ostatniej mojej gierce takich dobiera teraz. Dobra. Jeszcze jedna gierka i ta będzie ostatnia, bo miała być tylko jedna i dobra. A zginęliśmy w dwie sekundy.
Teraz musimy dać radę, bo inaczej nie damy rady, a jak damy radę, to nie damy rady, a jak nie damy rady, to nie damy rady.
No. Przeczekam.
Co?
Na karkołomne polecimy. No co?
Czekaj, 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 czekaj. Coś... Czekaj, tu jest... Ty! Mój numer do mnie dzwonił! Mój numer, własny mój numer do mnie dzwonił! Mój własny numer do siebie dzwonił.
Aha. Aha. Dobra, to zaznaczyłem ci.
Gdzie lecimy? Tak ogólnie?
Zaznaczyłem.
A tam.
Na Czarnobyl.
Od kiedy... Od kiedy mój numer może dzwonić do mojego numeru?
Nie wiem.
Możliwe to jest w ogóle?
Wątpię.
Albo ktoś mi się wkradł na mój numer i mi ktoś zabrał.
Albo ty zadzwoniłeś na swój numer.
No nie, no bo przed chwilą dzwoniłem, miałem telefon położony na biurku.
Aha. To spadanie jest brzydkie, będę musiał je zmienić na te od pani Kaboom serduszkowe.
Nigdy.
Jak tam u ciebie?
Będzie trzeba... A, dobrze, dobrze, ja se lecę dalej, dalej i nigdy, i nigdy nie wyląduję już normalnie. Pompa była na dachu!
Co? A ty nie poleciałeś na dach?
No i znowu jakaś muzyka gra, no ludzie, no dajcie spokój.
U ciebie?
No w ogóle w Fortnite.
U mnie gra. Ja sobie włączyłem.
Ja muszę iść po tą pompę. O, jest i pompa, siemaneczko.
A ja mam M K. Tu ktoś w ogóle leciał?
Ty pompy nie zebrałem. No tak średnio bym powiedział.
No. Jest pompa.
Ej, ciekawe co by się stało, jakbym zadzwonił moim numerem, do, jakbym zadzwonił pod ten numer, to ciekawe czy bym, do, do, ten, ciekawe co by się stało, jakbym zadzwonił tym numerem, moim numerem do mojego numeru.
No. W ogóle jak ci się podoba moja pani Maja? Mi się ona od tyłu z deską jeszcze, ja ją mam założoną, ale deskę bym zdjął, bo bez deski by lepiej wyglądała.
Ani. Nie, ten broń. Mi się wydaje, że ktoś mi się na numer wkradł, albo... Nie no, pamiętam jak mi się kiedyś też tak, nieraz tak dzwoniło do mnie, a nie wiem, co to było.
To byłem ja.
O, R P G.
W sensie kiedyś. R P G?
No kiedy?
Bierzesz R P G?
No biorę.
Tu, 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 tu. Ała! Co ja zrobiłem? Zapomniałem, że nie działa to na tamtym. Ale dobrze, że aż tak dużo H P nie straciłem. Tu typów nie ma. Czemu to samo się wysadziło? A to ty wysadziłeś. Nie wiem, czy już do strefy lecieć. Ja bym już do strefy leciała, a ty jak?
Ja jeszcze nie.
Okej. Ten topór nawet pasuje. Za który on jest? On jest za osiemdziesiąty dziewiąty. Nie dosięgam.
Ja mam sto, prawie sto sześćdziesiąt i...
No i nie wbijasz expa.
No ja niby nie robię w ogóle wyzwań, co nie, więc nie wiem, jakim cudem ja wbijam tak level, jak ja w ogóle wyzwań nie robię, to nie.
Dużo grasz, przecież od ósmej codziennie.
No dzisiaj grałem akurat od szóstej.
Od szóstej to jeszcze gorzej, typie. To może jednak jak się bardziej będziesz spocenie grał, to będę ciebie brał na areny.
Zamiast Dawiksiu.
Co ja mam jeszcze? Bardziej spocenie, bardziej mam grać, jeszcze bardziej spocenie, bardziej spocono mam grać.
No.
Ja już jestem spocony, to ty mi jeszcze każesz grać jeszcze bardziej.
Ja też. Zresztą widzisz moje gierki. Du, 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 du. Ta gierka będzie, mam nadzieję, dobra. Ja bym już leciał. Helkę słyszę. Słyszę Helkę.
Prawda.
Widzę ją.
O, dostaję damage!
Dobra, zniknęła już. Od kogo?
Ja lecę do strefy. O jakiś typów, ja lecę do strefy.
No ale serio już? Mogłeś mi powiedzieć. Może z tej Helki dostawałaś obrażenia. H P. Ej, strzelają do mnie, nie wiem skąd. O, widzę typa, tam jest. Matron. To ten do nas strzelał.
Leży.
No właśnie widzę, ja do niego podeszłem bliżej, żeby do niego strzelać, tak. Ale ty mu dużo walnąłeś. On nie miał broni, nie miał. Nie miał pistola. To on z pistola strzelał.
To był bot. To był bot.
No. Chodź do strefy, bo się z- obrażenia nam zada.
O, nawet patrz, coś ci pokażę, patrz.
Skar? A. <laughs> Oczywiście. Ej, typy, typy! Tam typ sobie skoczył. Tam. Są typy, więc co się dziwić. Mam typa. Dwóch typów pomocy. Dostał jeden za dwa razy za trzydzieści.
Patrz, co się dzieje! Minus sto jeden. R P G dostał.
On ma... Nie ma trochę jeszcze. Uważaj tam.
Ja nie żyję.
On też.
Dobrze. Weź jeszcze.
Tego drugiego teraz.
Podnieś mnie teraz od razu. O, To, czekaj, to i to wezmę sobie. Wyrzucę, gdzie jest to? O, tu jest ta pompa. Dasz mi ammo do rakiet, do R P G A, yy, Skara i...
Mam sześć. Ty, złota snajpa. No ej.
Dzięki.
No daj.
Czekaj, patrz.
No daj, dam ci twoją. Ja ją zauważyłem pierwszy.
Nie chcę.
Be sure it's true when you say I love you, honey.
No jaki cham. W ogóle po co ci snajpa, jak masz R P G?
'Cause you got sense enough to know it's a sin to tell a lie.
A bo ja lubię snajperkę. Serio? Nie starczyło mi?
Whole lot of folks' hearts been broke
Było sobie dołożyć.
No dołożyłem, ale...
Ja nawet nie mam na dokładkę.
just over a whole lot of foolish words that's been spoken.
Chcesz złotą snajpę?
Co?
Powiedz mi powód dlaczego.
Bo bardzo duże heady walę. Zawsze jak mam złotą, to walę za trzysta, za pickiej tylko za dwieście. Dzięki.
A masz dać ammo.
Do czego?
No do snajpy. Ja nie mam.
Mogę dać ci trochę.
Tam gdzieś się strzelają.
Ale też po prawo słyszałam gdzieś. Tak, po prawo słyszę. A W P. Też słyszysz?
No. No serio?
No wskakuj.
No.
Gdzie oni tam są? Bo widziałam u niego heavy, więc trzeba na niego uważać. Launchpad postawił. Usunąłem mu launchpada? Tak. Stracił launchpada, ja bym trochę dojechał.
Ja bym mu R P G puścił na łeb.
Tak lekko, wiesz, na luzie. No ale nie wiem, gdzie on jest. Tam jest. Ale się buduje?
Ale teraz się nie pobuduje. Spadasz, dzieciaczku.
No właśnie, niekoniecznie. Ty z tyłu skądś. Nie, z przodu.
A, dobra, dwójka mnie dojeżdża, ja ginę.
Ty, on też ginie.
Szybko, dziesięć H P! No lecz mnie!
Bo cztery H P mam!
Ale to był fart. Gigi.
Nie wiem, jest coś do leczenia chociaż tutaj.
Mam pota, tu jest leczenia, tu jest taki lód, że ty nie wiesz.
Wezmę złotą.
Ej, ja nie używam snajpy, ja będę miał łuk.
O! Aptecz, apteczka, tu masz do tego skara, jeśli chcesz.
No chcę. Ej, ja będę nosił bu, bu, e, łuk kabum.
Ej, ja... Ja ten... O nie! Ja nie, ja nie biorę, ja będę miał R P G zamiast P M-a.
Jednemu palnąłem ze snajpy, a mówię, że ja jestem dobry ze snajpy, ale tym razem wziąłem łuk kabum. Masz jeszcze poty tu.
O, strzelają!
No, słyszę.
No chłop w domku jest.
W domku?
Tak, i tam...
A nie z górki strzelają?
Nie, tutaj, tam w domku.
Ty, no z tyłu.
Ja mam tego mitycznego skara, czy nie?
Fajnie. Ej, dostał za sto, a ty dobiłeś.
Leży.
Brawo.
Ej, wiesz, że ten skar y, mityczny to ma jakąś szybciej strzela?
Wiem, ja też bym potrzebował tego leczenia.
Tu masz bandażownicę, jeśli chcesz.
Okej. No przyda mi się.
Chyba że dać ci ym, apteczkę.
Nie będę marnował.
Ej, brać minigana, czy nie?
Minigana? Nie wiem, chyba nie. Ty, z tłumikiem to biorę. Jaki lód, to jest dobra gierka. Ja snajpy nie mam, ja mam łuk.
Tam może być typ. Ja mu puszczę rakietkę, zobaczymy, czy on tam...
A ja łuka. Ja łuka. Łuk elficzy.
Jest! Wyszedł! Wyszedł! Wyszedł stamtąd!
Dobra.
Ej, czekaj, do mnie...
No słyszę.
Mam domofon, zaraz będę.
Maybe you're cold, but you're so warm inside.
Pomocy, pomocy!
I was always a fool for my Johnny, for the one they call Johnny
Matron, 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 szybko tu jest! Nie!
<laughs>
Sorry, miałem D dwa, miałem domofon.
Wiem, ale on był na tobie, dosłownie. On nie porobił z R P G, tyle mi walnął, a później...
Miałem...
Ale spoko gra była na YouTube'a.
Taki lód mieliśmy.
No taki lód. A typ mnie z R P G-ował.
Ja na razie muszę kończyć.
No, poczekaj, pożegnasz się. Pożegnanko do muzyczki. Ostatniej już. Chwilowo. Muzyki. Dobra, no to to by było na tyle. No to cześć. Pożegnaj się, Mateusz.
Siema.
No to cześć.
Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?